Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was dwudziestego drugiego kwietnia w poniedziałek dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wstajesz i wiesz, kawa z tarotem na dzień dobry. Witam Was cudownie w nowym tygodniu i jak to w nowym tygodniu, oczywiście wyskoczył mi as, kochani, as pentakli, czyli właśnie nowe, nowy tydzień. To jest również nowy tydzień, bo w takim czytaniu, kochani, pamiętajcie, i ogólnym, kolektywnym, ale też takim dziennym i też do wszystkich oczywiście znaków. Musimy tutaj inaczej spoglądać na, na karty, no przynajmniej z mojego poczucia i założenia to oczywiście wychodzi. Kochani, as to jest początek oczywiście tygodnia, to są nowości, to są nowe, nowe podejście do pracy. Dla niektórych pierwszy dzień pójścia do pracy, słuchajcie, kochani, też tak może być. Pierwszy dzień w jakichś kursach, do jakiejś może szkoły się gdzieś jeszcze wybieracie w tym czasie, różnie to, kochani, bywa. Być może po prostu jakieś nowe obowiązki Wam wejdą, albo po prostu od nowa gdzieś tam musicie się w ten wir pracy w-, wrzucić, bo jest to ogólna energia, ale jest to nowy początek, który naprawdę może się bardzo fajnie zacząć i to jest chyba dla nas najważniejsze, że ten tydzień, przynajmniej zaczynający się od poniedziałku, będzie na pewno przyjemny i tutaj hasło nie lubię poniedziałków, mam nadzieję, że u nikogo nie wystąpi. No ale zobaczmy w takim razie u każdego znaku, jak to wygląda. Baran. No baran na pewno, biorąc pod uwagę tą główną energię, bo zawsze będę się chciała do niej przychylać, no baran na pewno ruszy do pracy i to tak dosyć ostro. Tutaj jest dużo rzeczy do zrobienia, do przeanalizowania, dużo współpracy, dużo tematów, dużo takich rozmów, analiz, no po prostu takie, jakbym powiedziała, z buta ruszenie dosłownie do pracy, więc tutaj nie będziecie miały lekko, ale będzie dosyć przyjemnie. Byk. Byki, kochani, będą bardzo zadowolone z tego dnia pracy. Nie wiem, być może Wam się coś uda i to nie wiem, czy to na koniec tej pracy, czy po prostu na przykład właśnie ktoś dostanie pracę, bo tak jak wspomniałam, to też jest energia na przykład o dostaniu pracy, ale powiem Wam jeszcze jedną ciekawą rzecz. Może niektóreś, niektóreś byki nie pójdą do pracy dosłownie tego dnia. W każdym bądź razie bardzo fajny, fajny czas, bardzo fajny, fajny dzień się zapowiada dla byków. Taki trochę luźny. Myślę sobie, że nawet tutaj sobie trochę pofolgujecie, będziecie sobie chciały ten dzień jeszcze u-, umilić po pracy, coś sobie może kupić. Taki po prostu bonusik. Bliźnięta. Witam Was, kochane bliźnięta. Ja też jestem spod znaku bliźniąt, dla tych, którzy nie wiedzą. Karta Króla Kielichów mówi nam o tym, że po prostu albo będziemy w takim towarzystwie, kochani, przyjemnych osób, Ale też to może być dzień, słuchajcie, bardzo romantyczny dla kogoś. Może ktoś będzie świętował tego dnia, albo po prostu będzie to bardzo miły dzień w pracy, może miła rozmowa z szefem bądź z szefową, albo po prostu wy bardzo miło spędzicie ten czas, bądź jakaś naprawdę miła sytuacja, nie tylko zawodowa tutaj akurat, ale coś takiego miłego was może tego dnia, drogie bliźniaki, zaskoczyć. Raki. No raki będą bardzo niezadowolone z tego pójścia do pracy, mimo że energia ogólna pokazuje tutaj, że jakoś to jednak będzie fajnie, ale raki będą bardzo odcięte. Może dlatego, że będą musiały być bardzo skupione. Jest to dla niektórych raków bardzo ważny dzień prawdopodobnie w pracy, ale też i w domu będą dosyć surowe. Więc tutaj bym powiedziała, kochani, tak kolokwialnie, bez kija nie podchodź. Eee, lew. Lewy będą miały cudowny, zwyczajny, po prostu nadzwyczajny może, aż po prostu dzień. Karta umiarkowania mówi o stabilności, o takim umiarkowaniu. Nic się tutaj specjalnie nie wydarzy, a wręcz bym powiedziała, że po, będzie po prostu miło, cudownie, być może rodzinnie po pracy, być może w pracy będzie fajna komunikacja, wszystko się jakoś poukłada, więc nie powinno być co do zasady tutaj żadnych kłopotów tego dnia. Panny. Drogie kochane panny, tak, albo pójdą z pracy do pracy dzisiejszego dnia, albo moje drogie panny po prostu sobie coś już założyłyście. Cały czas panny mają w kółko jakąś robotę do zrobienia, z tego czytania, z tych czytań ostatnich to wychodzi, więc albo sobie coś tutaj jeszcze robicie na boku, albo macie jakiś plan, albo coś robicie po pracy, albo macie jakąś pasję i hobby, albo po prostu coś jeszcze. Utrzymujecie się cały czas w jakimś tam ruchu, nie możecie jak gdyby przestać cały czas coś tutaj działać i, i robić, więc to będzie dosyć, bym powiedziała, intensywny dzień, ale skupiony na takiej materii, czyli na pracy, finansach, bądź coś z tym związane, co ma Wam później przynieść. Wagi. Wagi będą trochę tutaj, może nie tyle zasmucone, co po prostu zniechęcone, coś może tam jednak nie pójść tak, jakbyście sobie te, to zakładały. Natomiast jeżeli nie będziecie w ten sposób do tego podchodzić, to myślę, że tą energię odwrócicie spokojnie, ponieważ czwórka kielichów mówi tutaj o takim trochę wycofaniu, niezadowoleniu, takim przeciągnięciu się jeszcze po tym weekendzie, mimo że energia z zewnątrz, właśnie asa będzie Was mobilizowała do pracy, bo coś się będzie ciągle działo, czy to w domu, czy tam w tych Waszych zajęciach codziennych, bo może nie wszyscy pracują, ale będzie to taki, taka mieszanka, że na chwilę Wam się coś będzie chciało, a za chwilę niekoniecznie i będziecie trochę tacy ofochani, być może nawet na cały świat. Skorpion. Skorpiony będą miały dzisiaj sukces, słuchajcie, bardzo podobnie, chociaż inna energia, ale bardzo podobnie do byków. Tutaj, słuchajcie, coś Wam się uda, dostaniecie jakąś super informację, że jest, jest, wszystko jest ok. Być może to będzie jakieś Wasze założenie, które od jakiegoś czasu na przykład sobie tutaj wymyśliliście, tak? Na przykład, słuchajcie, dosłownie przykład, nie wiem, odchudzam się i nie wiem, nie jem słodyczy przez pięć dni w tygodniu i tylko czy tam sześć dni, a jeden dzień tylko nie jem. I właśnie w poniedziałek będzie to kolejny dzień, to będzie wasz sukces, że daliście radę, na przykład, tak? Albo nie wiem, umówiliście się sami ze sobą, że będziecie codziennie poświęcać ileś czasu na coś, na czytanie książki, na spacer, na siłownię, na pływanie, nie wiem, na rozmowę z dzieckiem, na pójście do, do, do parku, cokolwiek, bo każdy ma inną sytuację życiową. To będzie wasz jakiś sukces i wy go osiągniecie właśnie tego dnia, więc będziecie zadowolone, drogie kochane skorpiony, z tego dnia. Strzelce, strzelce będą miały cudowny dzień. Zacznie się od jakiejś miłej sytuacji, niespodzianki, dobrej wiadomości, może jakichś przeprosin, może jakiejś wizyty, może niespodziewanego telefonu, może jakiegoś awansu, bądź przynajmniej propozycji jakiejś nowej pracy, cokolwiek tutaj naprawdę może się wydarzyć coś bardzo miłego w ciągu dnia. Dla każdego oczywiście co innego. Koziorożce mnie tylko tutaj smucą, bo jest dziewiątka mieczy, czyli taka karta depresyjna, mówi, mówi się o niej właśnie w ten sposób. Natomiast powiedziałabym, że to nie jest tak, że wy macie tego dnia jakąś straszną depresję, tylko po prostu jakaś sytuacja może was wytrącić, a to spowoduje, spowoduje wylanie się lawiny z przeszłości i właśnie powrót tych wszystkich myśli trudnych, które gdzieś tam jeszcze nie są przez was przerobione, więc mały nacisk guziczka spowoduje, że wybuchnie w was bomba. I tutaj dlatego ten dzień może być przez to rozwalony, więc nie pozwólcie sobie na to, nie pozwólcie, żeby cokolwiek bądź ktokolwiek tutaj wpłynął na waszą energetykę, żebyście wy mogli, żebyście wy nie mogli normalnie funkcjonować. Więc ta karta dziewiątki mieczy, powiedziałabym, że ym, powinna być od razu, jeżeli tylko usłyszycie ym, to czytanie, żebyście wiedzieli, że jak tylko przyjdą wam jakieś złe myśli czy emocje, to żebyście od razu umieli po prostu z nich zwyczajnie po prostu wyjść, wybronić się, odciąć je i nie kontynuować złego myślenia, bo najczęściej jest on po prostu bardzo mocno wyimaginowany i gdzieś tam naciągnięty. Kochani, wodniki. Wodniki mają siódemkę kielichów, więc powiedziałabym, że wodniki jeszcze chyba z tego weekendu się nie... Kochani, musiałam włączyć pauzę, więc przepraszam. Wodniki jeszcze nie wyszły z tego weekendu, to zdążyłam powiedzieć, bo słuchajcie, jesteście rozkojarzone na maksa. Jesteście jednym z znaków, i to ciągle powtarzam ostatnio, takich najbardziej inteligentnych w sensie myślowo, po prostu bardzo mocno wszystko analizujecie, jesteście na tym skupieni i to jest wasza bardzo mocna przewaga. Ale tutaj, słuchajcie, w tej siódemce kielichów po prostu nie wiecie, co macie zrobić. Bujacie trochę w obłokach, nie potraficie podjąć decyzji, czyli to nie jest po prostu wasz dzień, kochani. Nie podejmujcie tego dnia decyzji żadnych, to na pewno odpuśćcie sobie i trochę zejdźcie na ziemię, bo być może z jakiegoś powodu gdzieś jakiś czynnik zewnętrzny wpłynął na to, że zaczęliście trochę bujać w obłokach i nie bardzo jesteście na coś albo na kogoś zdecydowani.
I na koniec rybki. Rybki w karcie sile, czyli rybki razem z być może zodiakalnym lwem, ale rybki będą odważne, ruszą z pełną energią, z impetem do, tej, do, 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 do tego dnia. Myślę, że dużo przygód jest przed Wami, będziecie bardziej pewni się czuły tego dnia. Być może weźmiecie jakąś sprawę bądź jakieś rzeczy, które na co dzień ich nie robicie, ale podejmiecie tak, tak zwane, podejmiecie tak zwane rękawice, bo będziecie chciały coś zrobić, drogie rybki, więcej niż no, robicie na co dzień, czyli chcecie coś tutaj zacząć działać, być może od tego tygodnia i to mogą być na przykład te kwestie, tak jak powiedziałam, odchudzania albo czegokolwiek innego, że od poniedziałku to ja właśnie coś tam, tak? Więc to jest właśnie taka karta, która mniej więcej w ten sposób może obligować, albo po prostu będziecie tego dnia bardzo pewne siebie, bardzo o siebie zadbacie, będziecie chciały, drogie rybki, mówię, mówię chciały, nie dlatego, że tutaj też nie ma panów, tylko rybki, no to rybki, prawda? Będziecie chcieli, drogie rybki, tutaj po prostu zabłysnąć, jakoś dobrze się zwyczajnie poczuć i to jest dzień pod tym kątem właśnie, żeby się dobrze poczuć, a wtedy cały dzień i ten zawodowy, i ten prywatny naprawdę będzie dosyć fajny, a dla niektórych rybek wieczorem może być gorąco. Życzę Wam cudownego dnia, serduszko Wam wysyłam, kochani. Dziękuję za Wasze zaangażowanie, łapki, komentarze, subskrypcje, udostępnianie, wspieranie kanału, za wszystko, co tutaj dla mnie robicie. No i cóż, kochani, do zobaczenia, do jutra.